Cześć, cześć. Witam Was serdecznie. Dzisiaj przed nami wzmacniająca sekwencja różnych ćwiczeń, która jest też bardzo rozgrzewająca i trochę męcząca. Zaczynamy. Przechodzimy sobie do klęku podpartego na początek. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, stopy wyprostowane, okrągłe plecy w górę, wklęsłe plecy. Okrągłe góra, wklęsłe. Jeszcze raz w górę, wklęsłe i zatrzymujemy nogi. Teraz szeroko, na szerokość maty, stopy złączone. Siadamy sobie na piętach, układamy tułów między udami, ręce wyciągamy jak najdalej do przodu, czoło do podłogi. Łokcie są wyprostowane i cały czas nad matą. Pachy prostujemy, dociskamy klatkę piersiową do podłogi i nie odrywamy pośladków od pięt. Głęboki wdech, wydech. Dłonie zbliżamy do kolan, delikatnie się wygarbiamy, ale nie do końca. Przedramiona układamy przy kolanach, wyciągamy jedną rękę, dłoń przy kolanie, odpychając się jedną i drugą ręką od podłogi robimy skręt. Patrzymy się na sufit. Cały czas staramy się wydłużać kręgosłup i skręcać go. Zmieniamy stronę. Druga to samo. Wyciągamy dłoń, robimy skręt. Głęboko oddychamy. Wracamy do środka. Łączymy kolana, łączymy stopy. Ramiona splecione, ciągną w dół dłonie, wyprostowane plecy, naprężone ręce. Zmieniamy teraz zaplot palców, przesuwamy jeden paluszek w dół i jeszcze raz naprężone ręce, łokcie wyprostowane.
Mostek w górę, otwieramy klatkę piersiową i rozluźniamy ramiona. Chwilę ręce na udach, oddajemy całe zmęczenie. Głęboki wdech, wydech, ramiona w górę. Naprężone całe łokcie wyprostowane, barki w dół. Wciągamy delikatnie brzuch, brzuch jest aktywny. Ramiona za uszy. I zaczynamy robić skręt. Prawa ręka na lewe udo, lewa ręka za plecy, wyprost. Odpychamy się ręką od uda, patrzymy się za siebie. Głęboko oddychamy, rozgrzewamy brzuch. Zmieniamy stronę. Z drugiej strony to samo. Ręka na udo, skręt. Patrzymy się za siebie. Głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Wracamy do środka. Układamy ręce daleko z przodu, nie odrywając pośladków od pięt. Unosimy trochę plecy, żebra dalej do przodu i staramy się ułożyć głowę na podłodze. Głową w górę, spójrzcie na swoje dłonie. Ułóżcie je tak, żeby palec środkowy był skierowany do krawędzi maty, palce dłoni szeroko, a dłonie na szerokość waszych barków. Przechodzimy do klęku. Stopy rozstawiamy na szerokość bioder, w górę. Pies z głową w dole. Na razie zostawcie sobie pięty wysoko. Postarajcie się poczuć ręce, wyprostować pachy, odepchnąć się rękami, tak żeby klatka piersiowa oddaliła się od dłoni. Aktywny brzuch, starajcie się go nie wypuszczać do maty. Biodra do sufitu, doprostujcie kolana i powolutku opadamy piętami w kierunku maty. Głowa swobodnie, palce stóp też szeroko rozstawione.
Czujemy matę pod dłońmi, pod całymi dłońmi, pod palcem wskazującym i podstawą tego palca też. Doprostowane są kolana. Możecie je na chwilę zgiąć, zbliżyć żebra do ud i doprostować nogi. Spójrzcie na dłonie, odepchnijcie się od maty, żebyście zobaczyli, jak wasza głowa oddala się od dłoni. I wracamy do dołu. Jeszcze chwilę wytrzymajmy. I przechodzimy do deski. Broda ciągnie do przodu, dłonie pod barkami i pies z głową w górze. Biodra opadają, zginamy na chwilę łokcie, żeby wyciągnąć klatkę piersiową z pomiędzy ramion. Nogi są naprężone, pośladki są naprężone, kolana są nad matą. Pies z głową w dole. Od razu maksimum. Głęboki wdech, wydech. Deska. Pies z głową w górze. Wyciągamy klatkę piersiową, naprężone nogi, biodra nisko i pies z głową w dole. Spójrzcie teraz na dłonie i między dłońmi niech wyląduje prawa stopa. Zostaje noga z tyłu wyprostowana, z przodu pięta jest pod kolanem, noga z tyłu opada, biodra opadają i robimy skręt tułowia w kierunku tej zgiętej nogi. Ręka w górę do sufitu, otwarta klatka piersiowa. Cały czas biodra opadają, noga z tyłu jest naprężona. Środek. Kładziemy dłonie przy stopie i uwaga, zabieramy tylną nogę, dostawiamy do tej z przodu, kolana zgięte, na opuszki palców. Prostujemy się.
Proste nogi, proste plecy. Ciągną biodra do góry. Zginamy kolana, dłonie przy stopach i wędrujemy do psa z głową w dole. Patrzymy się między dłonie. Lewa stopa teraz tam wędruje. Prawa zostaje noga wyprostowana. Nisko biodro, kolano nad piętą. Robimy skręt. Ręka w górę, w dół pogłębiamy. Doprostowana tylna noga, mocne ramię, wydłużony kręgosłup. W dół dostawiamy nogę. Stopa do stopy, na opuszki palców. Zginamy kolana, dłonie na matę, nogi tył do psa z głową w dole. Deska. I uwaga, deska prawa, w górę ręka. Środek. Deska lewa. W górę ręka. Środek. Kolana na matę, stopy wyprostowane. Ręce tył, chwila odpoczynku. Puśćcie luźno ramiona. Głęboki wdech i głęboki wydech. Luźno nogi, ręce, rozluźniona twarz. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Przenosimy ręce daleko, daleko do przodu. Patrzymy na dłonie, ustawiamy się równo na macie. Biodra w górę. Pies z głową w dole. Deska. Deska prawa. Środek. Deska lewa. Środek. Pies z głową w dole. Pies z głową w górze.
Pies z głową w dole. Prawa stopa między dłonie. Nisko od razu biodro. Skręt. Środek dostawiamy. Prostujemy nogi na opuszki palców. Zginamy kolana. Pies z głową w dole. Lewa między dłonie. Nisko biodro. Skręt. Środek dostawiamy na opuszki palców. Zginamy. Pies z głową w dole. Pies z głową w górze. W dole. Stopy razem. Prawa noga w górę i prawa noga między dłonie. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Zgięcie. Do tyłu. Stopy razem. Lewa noga w górę. Między dłonie. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Zgięcie i do tyłu. Pies z głową w dole. Kolana na podłogę, stopy razem. Układamy się z rękami daleko do przodu i chwilę głowa na podłodze. Spójrzcie na dłonie. Sprawdźcie, czy stoją równo. Przechodzimy do psa z głową w dole. Wprowadzimy nowy element zaraz po pierwszej desce i chwilę się zatrzymamy. Deska przodem, deska bokiem, ręka w górę. Teraz tylną nogę ustawcie za udem. Przyklejcie stopę, drugą też staramy się przykleić, wyprostować. Biodra w górę, ręka za siebie.
Powrót do deski przodem. Deska lewa. Górną nogę stawiamy z tyłu. Piętę przyklejcie. Biodra w górę. Deska przodem. Pies z głową w dole. Pies z głową w górze. W dole. I siadamy. Kolana szeroko, stopy razem. Ręce z przodu. I łączymy wszystko. Spójrzcie na dłonie, czy są równo na wysokości barków. Pies z głową w dole. Troszeczkę inaczej połączymy te elementy niż do tej pory było, także bądźcie uważni. Deska przodem, deska prawa, noga tył i półmostek. Pies z głową w dole, stopy razem. Prawa noga w górę, zamach między dłonie. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Zgięte, pies z głową w dole. Deska przodem. Deska lewa. Prawa noga tył, półmostek. Do środka. Stopy razem, pies z głową w dole. Lewa noga tył, między dłonie. Skręt. Środek. Dostawiamy na opuszki. Zginamy do tyłu. Jeszcze raz, żeby nam się troszkę utrwaliło. Wdech, wydech. Pies z głową w dole i deska. Deska prawa.
Mostek. Środek. Pies z głową w dole, stopy razem. Prawa, zamach. Skręt w prawo. Dostawiamy na opuszki. Tył. Pies z głową w dole. Deska. Deska lewa. Tył. Środek. Pies z głową w dole, stopy razem. Lewa zamach. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Do tyłu. Pies z głową w dole. Kolana, stopy razem. Siadamy. Ręce tył. Powtórzymy sobie to teraz 4 razy. Wdech i wydech. Uspokajamy oddech. Rozluźniamy nogi. Rozluźniamy ramiona. Ręce przenosimy daleko do przodu. Spójrzcie na dłonie, ustawiamy je od razu do psa z głową w dole. I pies z głową w dole. Deska. Deska prawa. Półmostek. Środek. Stopy razem. Prawa zamach. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Pies z głową w dole. Deska. Deska lewa.
Półmostek. Środek. Pies z głową w dole, stopy razem. Lewa tył. Zamach. Skręt. Dostawiamy. Na opuszki. I mamy raz za sobą. Pies z głową w dole. Deska. Deska prawa. Półmostek. Środek. Pies z głową w dole, stopy razem. Zamach prawą. Skręt. Dostawiamy. Na opuszki. Pies z głową w dole. Deska. Deska lewa. Półmostek. Środek. Pies z głową w dole, stopy razem. Lewa, zamach. Skręt. Dostawiamy. Na opuszki. Pies z głową w dole. Deska. Prawa. Półmostek. Pies z głową w dole, stopy razem. Prawa zamach. Skręt. Dostawiamy. Na opuszki. Pies. Deska. Deska lewa. Półmostek.
Środek. Stopy razem, pies. Lewa zamach. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Ostatni raz przed nami. Pies. Deska. Prawa. Półmostek. Środek, stopy razem. Prawa zamach. Skręt. Dostawiamy na opuszki. Pies. Deska. Lewa. Półmostek. Środek, stopy razem, pies w dole. Zamach lewą. Skręt w lewo. Dostawiamy na opuszki. Pies z głową w dole. Kolana w dół, stopy razem. Czoło do podłogi, ręce tył.